Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Podczas protestów rolników miała miejsce prowokacja. Mianowicie chodzi o transparenty, w których rzekomi rolnicy mieliby prosić Putina o pogonienie Unii i polskiego rządu. I wszystko fajnie, gdyby nie chorągiewki z sierpem i młotem na traktorze. Putin akurat za bardzo komunistyczny nie jest, plus reakcja mediów, tak tych tradycyjnych, jak i społecznościowych, była zbyt szybka i zbyt intensywna, by to był przypadek. Jakoś trzeba zdyskredytować grupę społeczną, która w tym przypadku ma duże poparcie tegoż społeczeństwa. A onuce i ruskie trolle to odpowiedź już w zasadzie na wszystko. A i reakcja samych Ukraińców jest przecudna. Ci, którzy jeszcze nie tak dawno wychwalali Polskę, jaka to jest cudowna, już zaczęli pluć jadem za to, że nie chcemy jeść ich trucizny. Oczywiście już bredzą jak to rolnicy ukraińscy w kamizelkach kuloodpornych bohatersko uprawiają ziemię, żeby Europa miała co jeść, a niewdzięczni Polacy tego nie doceniają. Oczywiście to jest bzdura, 90% tych rolników nie widziała konfliktu, a i takich to się nie tyczy, bo te produkty rolne to do oligarchów należą, ci robotnicy rolni, bo to oni są tak naprawdę na tych polach, no to i tak mają płacone od godziny, a jedyne kogo to zaboli to właśnie tych burżujów. Paradoksalnie leży to też wręcz w interesie ukraińskiego chłopa, bo jak te duże holdingi zbankrutują, to będą musieli komuś tę ziemię sprzedać. Jeżeli sytuacja z eksportem się nie poprawi, to nikt im z zagranicy tego nie kupi, więc koniec końców tę ziemię będą mogli nabyć i zwykli śmiertelnicy. Co prawda oni są tam biedni, no ale ta ziemia też będzie tania, a jak ktoś wyjedzie za granicę i zdobędzie trochę złotówek, tudzież euro, to będzie mógł założyć jakieś gospodarstwo tam. A jak to przestanie być tak opłacalny interes, to też wszelkie mafie i inne grupy interesów nie będą tym zainteresowane. No w każdym bądź razie dla przeciętnego Ukraińca to są same plusy. No tylko, że oni są zbyt głupi, by to zauważyć. Zresztą gdyby byli mądrzy, to by w ogóle tamtejszy rynek tak nie wyglądał. W każdym razie dla elity ukraińskiej i okołoukraińskiej to problem palący. Tusk spotykał się z rolnikami, zresztą nic nie uzyskał. Natomiast Zełenski zaproponował Tuskowi spotkanie na granicy. Jak zwykle z komikiem, no nie chodzi tu o nic innego niż PR dla obydwu. Chociażby dlatego, że nie ma żadnego powodu, dlaczego mieliby się spotykać na samej granicy, a na przykład, nie wiem, nie w Rzeszowie czy Lwowie, żeby nie trzeba było do samych stolic jechać. No i też umówmy się, jeden i drugi gra do tej jednej bramki, więc rozmawiać nie mają specjalnie o czym. Nie mają też dlatego, że na szczęście ani jeden, ani drugi nie panuje nad sytuacją w swoim kraju. Choć Tusk wyraźnie teraz poszedł na zwarcie.
Bo ma podobno wpisać przejścia graniczne i linie kolejowe jadące na Ukrainę na listę infrastruktury krytycznej. I teoretycznie może to zrobić, jeśli by założyć, że żywność z Ukrainy jest niezbędna do funkcjonowania kraju, a umówmy się, nikt tutaj żadnych obiektywnych kryteriów w prawie nie podaje. Co to może oznaczać w praktyce? Ano w sumie nie za wiele. Samo wpisanie ich na tę listę umożliwia chociażby monitoring przez ABW, zbieranie informacji o rolnikach. To też chyba przede wszystkim tutaj będzie zakaz nagrywania, fotografowania i ogólnie zbierania informacji o tym, co się tam dzieje. Teoretycznie można by użyć siły w celu ochrony infrastruktury krytycznej, ale z tego co wiem, to demonstrantów można by i rozpędzić w oparciu o obecne prawo, choć byłoby to polityczne samobójstwo. Zwłaszcza że szefem Ministerstwa Obrony jest przecież lider PSL-u, który to niby jest partią rolników. Cały dokument odnośnie tego, jak wygląda ta infrastruktura krytyczna, jest dostępny w sieci. Link podam w komentarzu. Ale patrząc na wypowiedź premiera, to mi to mocno już zalatuje jakimś Jaruzelskim czy Gomułką i ręką, którą władza odrąbie, więc wątpię, czy oni tutaj kierują się jeszcze normalnymi kalkulacjami politycznymi. Poza tym nawet jak się uda udrożnić same przejścia graniczne, to można zablokować drogi znajdujące się trochę dalej po prostu. Ewentualnie można też blokować same zakłady, na przykład przyjmujące tą żywność. No i jeszcze trzeba powiedzieć, że to też pierwszy raz, gdy ktoś jawnie nazwał protestujących rolników agenturą rosyjską. W Polsce oczywiście. Tutaj należy też wspomnieć skandaliczne zachowanie polskiego konsula we Lwowie, która to wyraźnie stawia interesy ukraińskiej burżuazji nad polskich obywateli. Pamiętajcie, za niedługo wybory do samorządu. Jedyną dobrą w miarę wiadomością jest to, że nie mamy już blokady informacyjnej. Taki na przykład Morawiecki sam skrytykował Tuska. No i oczywiście, wiadomo, on robił to samo i zrobiłby to samo. Ale chodzi o sam fakt, że mówi się o tym w mediach i że nie ma w tych mediach jednego przekazu. A to chyba najgorsze, co mogłoby się teraz stać. Oprócz tego Bosak wygadał się, że w marcu ma mieć miejsce niejawne posiedzenie Sejmu na temat obronności i bezpieczeństwa. W tym samym miesiącu mamy wyjazd Dupy i Tuska do Waszyngtonu, a także wspólne posiedzenie parlamentów Polski i Ukrainy. I powiem tak, ja naprawdę nie chcę nic wykrakać, ale to już się powoli wymyka spod kontroli. Do ogólnoeuropejskich protestów natomiast dołączyli teraz rolnicy hiszpańscy. Takiego społecznego zrywu to nie mieliśmy na kontynencie chyba jeszcze nigdy. Przy takim naporze gdzieś w końcu coś pęknąć musi.
A propos Hiszpanii. Dziennikarzowi hiszpańskiemu Pablo Gonzalezowi, oskarżonemu przez Polskę o szpiegostwo na rzecz Rosji, sąd w Przemyślu wydłużył areszt. Oczywiście póki co nic mu nie udowodniono. Areszt bez dowodów, no to już chyba taka nasza polska tradycja. Szkoda, że w ten sposób psujemy sobie relacje z Hiszpanią. A sam reporter zajmował się kwestią uchodźców ukraińskich, przy których też się dzieje wiele dziwnych rzeczy, że tak to ujmę, więc mógł po prostu zaleźć komuś za skórę. Bo poza tym nie widzę żadnych powodów, dla których miałby zostać zamknięty. No bo jakby był agentem, to go już by wsadzili dawno do więzienia. Natomiast co się dzieje na samej Ukrainie? Ano siły walące głową w krynki na tę chwilę zostały przerzucone na front zaporoski, konkretnie to do Rabotina. Rosjanie odbili tu już połowę ruin wioski, którą Ukraińcy zdobywali przez 3 miesiące. Dla dowództwa byłaby to katastrofa, a morale i tak już leży, więc znając życie będą walczyć tutaj do ostatniego Ukraińca. Zełenski kilka dni temu był pod Kupiańskiem i w tym miejscu Rosjanie wznawiają ofensywę. Najbardziej widoczne jest masowe użycie lotnictwa rosyjskiego, tak jak miało to miejsce właśnie pod Awdijiwką. Na tę chwilę brak większych zmian terytorialnych, jednak wszystko wskazuje na to, że to tutaj będziemy mieli kolejną maszynkę do mięsa. Posiłki trafiają również do okolic Bachmutu, gdzie Rosjanie powtarzają atak na Iwaniwskie. Ptaszki ćwierkają, że podobno w Naddniestrzu ma się odbyć referendum w sprawie przyłączenia tego terytorium do Rosji. Miałoby ono odbyć się 28. Oznaczałoby to, że Ukraina mogłaby zaatakować to terytorium i vice versa. Nie znamy dokładnie ilości wojsk w Naddniestrzu. Nie jest ona jakaś specjalnie duża, choć gdyby wprowadzić tam mobilizację, a ludność tamtejsza jest obyta z bronią, to przy obecnych problemach Ukrainy można by narobić trochę szkód. W 91. naddniestrzańskim władzom udało się zmobilizować około 10 tysięcy ludzi. Dodajmy do tego kilka tysięcy ze stacjonującej tam armii i mamy już spore siły, do których powstrzymania Ukraińcy musieliby wysłać bardzo dużą liczbę osób, których w tej chwili im brakuje. Ukraina ma teraz także coraz większe problemy ze swoimi partnerami, bo sama Ursula von der Leyen ogłosiła, że negocjacje odnośnie wstąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej zostały przesunięte na okres już po wyborach do Europarlamentu. W sumie z punktu widzenia Unii to ma sens, no jej mieszkańcy nie za bardzo życzą sobie wciągnięcia tego kraju do wspólnoty, nawet jakby to miało mieć miejsce za kilkanaście lat. A te rozmowy i tak na tę chwilę do niczego sensownego nie prowadzą.
A o tym, i jakie ma Zełenski i cała reszta poparcie, to w tej chwili w Brukseli każdy ma w D. Również w Niemczech Ukraińcy mają problemy z sojusznikami, bo mieliśmy głosowanie na temat przekazania Ukrainie rakiet dalekiego zasięgu Taurus, które oczywiście nie przeszło. Przeszło drugie głosowanie, które mówiło tylko o ogólnej pomocy dla wojska ukraińskiego bez żadnych szczegółów. Taka mowa trawa, no Niemcy to uwielbiają. Kilka dni temu rząd bułgarski odmówił dostarczenia transporterów opancerzonych, mówiąc, że nie stać ich na transport. Każda wymówka jest dobra, no ale to już jest przesada. W każdym bądź razie, poza naszym, podobno naszym rządem, wszyscy w Europie coraz bardziej się od tej Ukrainy odwracają. A jeśli kiedykolwiek pomyślicie chociażby, że nasze wojsko osiągnęło dno, to wiedzcie, że brytyjska marynarka właśnie przeprowadza odwierty. Mianowicie u wybrzeży Florydy Brytyjczycy przeprowadzali testy nowo zakupionych przez flotę rakiet. I to nie byle jakich, bo zdolnych przenosić ładunki jądrowe. Niestety po wystrzeleniu silnik rakiety przestał działać, przez to spadł i wybuchł kilkaset metrów od okrętu, który go wystrzelił. Pomyślcie, co by było, jakby tam rzeczywiście był jakiś ładunek nuklearny. A dodać trzeba, że to drugi test tych rakiet. Pierwszy odbył się w 2016 i drugi raz pocisk się popsuł dokładnie w ten sam sposób. To nie może być przypadek. Tworzenie sprzętu, który nie działa, to już jest naprawdę wyższa szkoła fuszerki. Zwłaszcza że inżynierom dano prawie 8 lat na te poprawki. Choć może być to nawet i celowe działanie. W testach brał udział sam minister obrony. Jak wiemy, w zamówieniach rządowych chodzi o to, by je wykonywać, a nie wykonać. Może celowo tak skonstruowali ten pocisk, żeby nie poleciał tak, by mieć przedłużony kontrakt o te kilka lat, no bo nie wierzę, by tam pracowali aż tacy debile. A propos debili, w Ameryce mieliśmy natomiast do czynienia z cyberatakiem. Wszyscy najwięksi dostawcy usług telekomunikacyjnych padli. O ile kraj ten przoduje w technologiach teleinformatycznych, tak przeciętna infrastruktura jest mocno przestarzała w stosunku do np. Europy. Więc załatwienie tej cywilnej sieci nie jest teoretycznie aż takim wyczynem, choć wyłączenie wszystkich, no już tak. Pytanie, kto tego dokonał? Podobno takie same wydarzenie miało miejsce w Izraelu, a to by wskazywało na Iran albo kogoś z jego sojuszników. Na koniec jeszcze Wielka Brytania właśnie straciła dostęp do Morza Barentsa. W ramach kontrsankcji Rosjanie wypowiedzieli umowę zawartą jeszcze przez Chruszczowa odnośnie udostępnienia angielskim rybakom łowisk na tym terenie. Ja wiem, że The Sun to nie jest gazeta wysokich lotów Ale opis w niej tej decyzji administracyjnej jako próbę zamachu dyktatora na dobro narodowe Brytyjczyków mnie naprawdę rozbawiło. Znając życie, Putin nawet nie wiedział wcześniej, że takie porozumienie istnieje, a wypowiedzieli je dlatego, że jakoś odpowiedzieć muszą, a nie mają już za bardzo jak bez rozwalania sobie gospodarki. Z tego co wiem, to w wodach okalających Wielką Brytanię dorszy już za dużo nie ma, a na najbliższych im wodach, gdzie jeszcze są, to jest islandzki, też już mają zakaz. Kierunek na południe też odpada, bo tam łowią Francuzi. Zaraz się okaże, że do nas zawitają. Ewentualnie mogą sobie po prostu zastąpić dorsza na przykład, nie wiem, pangą. Jak to wszystko jest głęboko usmażone, to nie odczują różnicy. Zwłaszcza że Brytyjczycy to i tak smaku nie mają. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są Wasze. Dziękuję.